Siema, tutaj Snack, a to jest pierwszy odcinek ze Skyblocka. E, tak właśnie się tutaj zrespiłem. E, zadania będą wszystkie w opisie filmu. O, skrzyneczka. Znaczy, o fokal spadki F P S-ów nieodczytany jest e, wyspa kaktusowa jedna. E, lód i lawa tylko. Dobra. Zrobię, albo nie. Najpierw drzewo zetnę. Kurde. Dobra, te odcinki nie będą zbyt długie. Tak myślę, jeden odcinek na jedno zadanie, chyba że będę coś wydawał. Ale to już raczej będzie w timelapsie. Dobra, zbieramy drewno i będziemy robić narzędzia i crafting. Tak, dobra, dobra, dobra. Przerobię sobie. Kilo, kurde, już pomyliłem. Dobra, mamy kilo i teraz drewno. O tak. Żeby nam sadzonki nie pospadały, dobra. Tutaj machnę jedno. I tutaj rozwalę i tutaj jeszcze rozwalę kawałek, żeby jak mi padnie sadzonka, to żeby nie miał. Okej. Dobra. Schowam to do skrzyni wszystko, żeby nie pogubił crafting. Zostawię po prostu w innym miejscu. O, o, Boże, Boże, Boże. Może tutaj jest sadzonka. Od razu ją tu postawię, żeby nie było. O, tak, dobra. Jak się robił generator. Tak, tak, tak. Tak i tak i tak. Zrobię. Dobra, działa. Dobra, siedem dirta mam. Kurde, kurde, kurde. O, tak, dobra. Dobra, pierwsze zadanie chyba już mam zrobione. Yy, tak, jeszcze yy, chyba nie będę kopał kabla na odcinku, więc mam, myślę, że po prostu pokopię kabla i będę nagrywał następny odcinek niedługo.
Myślę, że celem będzie tamta wyspa. Chociaż może... Boże, Boże. Dobra, wezmę ten kobel i to i zrobię sobie lepszy kill. No to zamoczę. Okej, trzeba będzie pochodnie zrobić później. Mm, mm, tak. Okej, jest lepszy kilo, sadzoneczka. Sadzonkę schowam na wszelki wypadek. Kobel. Nie, kobel się przyda. Jedno. Okej. Teraz tutaj i tutaj. Dobra, więc tak, tak, tak. Dobra, jeszcze potrzebuję około pięć kobla, myślę. Wszystko się pali jeszcze, kurde. Gdzieś tam. Nic nie daje, kurde. Dobra, cztery. Tyle niech będzie. Bieda być szkoda. Kurde, czemu ten lód zawsze zamarza? Woda. Stop, stop, stop. Dobra, i tu będzie mój cały kobel spadał. No tak. Tak, kopiemy, kopiemy. Wszystko ładnie leci do dziurki. Później prawie wszystko. Później do nas tu spływa, zbieramy i wychodzimy. I jest kozacko. Dobra. Ja będę kończył już ten odcinek. Dzięki wam za obejrzenie. Możecie zostawić łapkę w górę, to motywuje, naprawdę motywuje. Tak, napiszcie co tam komentarz, co mógłbym robić w następnym odcinku. No i tak, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć.